Nasz drugi dzień w Beskidzie Niskim to około sześćdziesięciokilometrowy przejazd z Regietowa Wyżnego do Krempnej. Jedziemy przez Rotundę, Zdynię oraz opustoszałe łemkowskie wsie Lipną i Nieznajową do Wołowca. Z Wołowca kierujemy się do Krzywej, a następnie ruszamy w górę doliną, mijając Jasionkę, opuszczone wsie Czarne i Długie oraz dawny P G R Wyszowatkę i docieramy do miejscowości Grab i Ożenna. Stąd zielonym szlakiem podjeżdżamy na Wysokie, wkraczając tym samym na teren Magurskiego Parku Narodowego. Z Wysokiego zjeżdżamy do Krempnej, gdzie planujemy nocleg na polu namiotowym u sołtysa.
No i mamy już poranek. Fajnie się spało, Dawid? No i co? Taki widok nas fajny wita rano. Tak jest. Wschód słońca pod Jaworzyną. Znaczy rozpoznałem na mapie, tu jest Jaworzyna. Tu mamy dział. No a tu jest rotunda. Tam na szczycie jest cmentarz z pierwszej wojny światowej. No i my zaczynamy dzisiaj właśnie od tego, że zjedziemy właśnie pod rotundę, przejedziemy przez rotundę. No i tam już do Zdyni będziemy się kierować, a potem dalej. No i co? Woda już wre i B. <laughs> Fajnie się spało. Jak smak, Dakor?
No względnie dobry.
To bardzo dobrze. Espresso, bo da, brakło wody.
Oh, your love keep lifting me higher than I've ever been lifted before.
Regietów. I tu jest jakaś prawosławna czasownia. Kapliczka jakby. No nie wiem, ciekawe, czy tu wlezę? E, wlezę. A i cmentarz też jakiś tam.
Ale rosy sporo. To jest teraz kapliczka, bo w środku jest ołtarz. No, zamknięte. A tutaj widać bobry działają. Poobcinały drzewka. No a tam dalej jest tama. Widać ją stamtąd lepiej? Tam jest tama. Ale się zrobiły zale zalew, nie?
Jaszczur tu jest, kurde.
Jaszczurka? Pokaż. Gdzie?
Tu się schował pod te te.
Pod, te, do, pod...
Ja chciałem tam se przejść.
Na to drzewko?
No.
Ale troszkę spróchniałe, to bym tak nie wchodził. Dobra, bo musimy wody zdobyć, nie? Dakor?
No.
Język i dęba stoją. No jest źródełko, Dakor.
No.
Źródło wody żywej. No, jak to, jak to będzie wyglądało?
Mm.
<laughs> Jest coś lepszego, chłopie?
Mm.
Człowiek docenia, jak nie ma, nie?
Ale zajebiste, prawie takie jak pod przegibkiem.
Come on, fill me up, lifting my desire.
No, chłopie. Perlaż, kurde.
I'll be by your side forevermore.
No, podjazd pod tą rotundę dosyć trudny. Kamienisty. No i wow, dość stromy, a momentami nawet bardzo stromy. Jedna taka ścianka była. Trzeba było pchać. No i następny fragment, gdzie trzeba będzie pchać. No i jestem na szczycie rotundy. A tutaj cmentarz z pierwszej wojny światowej. No, jak dla mnie super oryginalny. Zbudowany przez, znaczy architektem tego był Duszan Jurkowicz, taki znany słowacki architekt, który się wzorował taką starosłowiańskimi motywami. No i to jest dużo tu cmentarzy on właśnie zaprojektował z pierwszej wojny światowej w Beskidzie Niskim, a to jest chyba taki, no nie wiem, jak dla mnie naj, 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 najładniejszy. No z tej strony jest wejście, tu jest brama. Ten cmentarz. Jakieś krzyże wojskowe. No to pewnie i Austro, Austriacy i Rosjanie. A to jest, to jest ta inskrypcja, a tutaj ktoś dał ich tłumaczenie. Nie patrzcie, że leżymy tak z daleka od ludzi, a burze już nam nieraz we znaki się dały. Wszak słońce codziennie rano tu nas wcześniej budzi i wcześniej okrywa purpurą swej chwały. A tu tablica informacyjna. Widać, jak kiedyś ta rotunda wyglądała, że była w ogóle bezleśna.
A tu projekt odbudowy z dwa tysiące szesnastego roku. Bo tak to wyglądało w dwa tysiące drugim, całkowicie już zniszczone.
I see your love. It keep on lifting me. It keep on lifting me higher and higher. I see your love.
Dosyć kamienista góra, nie?
It keep on lifting me. It keep on lifting me higher and higher.
Tamte takie nie były.
Oh, now once I was broken hearted. Disappointment was my only friend. And then you came, and soon he was departed. And now I know I'll never see his face again.
O, jesteśmy w Zdyni i zatrzymaliśmy się na małą kąpiel. Tam jest Dakor, który się kąpie. Dakor, kąpiesz się elegancko?
Zajebiście.
Ko- pozdrawiasz kogoś? Chłopów?
Mo Moni się z tego, z, z Providence.
Wow. Disco stu. <laughs> No i wjeżdżamy e, ze Zdyni chyba do tej nieistniejącej wsi Lipna, albo Lipnie, już nie pamiętam dokładnie. Lipna chyba. No i taki krzyż na, na wjeździe. Fajne drogi szutrowe. Koniki się chłodzą. No a my takim szuterkiem lecimy. <laughs> Chłopie, cypisy, jak się hipisy. No śmiesznie, ale fajnie, no. Chłopie, dziki zachód, wigwam.
No to kurwa, siup sobie, no.
Siuksowie, krucyfiks, a my są... My też są siksowie, no.
Siup sobie.
Nieznajowa, dawna wiocha. Zjechaliśmy. Dużo ludzi tutaj, nie? No bo tu będzie chatka studencka też. O, widzisz? Taki inicjatywa, drzwi do nieistniejących tego domu niby, nie? Drzwi do wsi.
Tak?
No podjedziemy tam, nie? No i co? Nieznajowa, symboliczne drzwi do wsi. Jakaś historia też, nie?
No to
A widać, że tu była wioska, popatrzcie. Owocowe drzewko. Owocowe drzewko. Tam kapliczka. A?
zaparte jest szybko.
No zaparte. Cmentarz w Nieznajowej. Trochę nagrobków. Sporo tutaj przydrożnych takich krzyży. Tam w oddali jest jeden. Tu następny. Bardzo dużo ich tutaj jest. No, droga, kurde, z tej Nieznajowej do, Wo- do Wołowca taka bagienna. Cały czas podmokła i pełno komarów.
Nie komarów.
Nie komarów. No a tu chyba to są te zabudowania Wołowca. Dużo, bro- dużo trzeba było się przebrodzić przez rzeki, nie? Parę razy. Ale też się tak odświeży, to będzie dobre. Jaskółeczki wariują nad wodą.
Teraz właśnie na popas środek dnia i potem się tu trzyma rano, jest ten dobre śniadanie, potem taki mocny obiad.
Cerkiewka w Wołowcu. Świeżo gonty chyba wymieniałem. Dobry. A za cerkiewką cmentarzyk. I jakiś świeży grób z dwa tysiące dziewiątego.
Ale tutaj w Wołowcu było około osiemset mieszkańców, około dwieście numerów było, ale większość pojechała na tereny ukraińskie.
Malutko. No, to jeszcze w czterdziestym piątym, nie?
czterdziesty piąty, tak? I wtedy po prostu już nikt stamtąd nie powrócił tutaj. Bo paszporty zabrali, czasami na Syberię wywozili.
Dobrze, że to się uchowało.
Bardzo dużo ludzi pojechało na Syberię, wywiezionych.
Ale pięknie, nie?
No, pięknie.
No teraz to już jest taka perełeczka. Perełeczka już jest tak ładnie, przedtem było szaro, ponuro. Ona była bardzo zniszczona podczas akcji Wisły, tutaj strawy, stały krowy.
No bo to niszczeje szybko, no nie?
Tak, krowy, owce, blachę ktoś, blachę ktoś ukradł z
No takie drewno jeszcze tyle lat nie to trzeba non stop.
Z dachu, z kopuły.
kopuły, tak, lało się ciurkiem, także ta polichromia była zniszczona. Z tej cerkwi grekokatolickiej zachowała się tabelka tutaj. To są tak wyglądał kiedyś wzór cerkwi grekokatolickiej i te kolory są też autentyczne. One teraz jakby kolory były, malował, to kolory by były mocne, wściekłe, takie czerwone, ostre.
Mm, a to wiadomo. Bo te cerkwie chyba z zewnątrz nawet też były malowane, nie? Niektóre z nich.
Raczej niektóre tak. Tabelka nad bramami Jerozolimy u góry również jest z cerkwi grekokatolickiej.
Widać, że ona jest taka wypłowiała względem, nie?
Tak.
Reszty?
I te elementy na szarym właśnie tle. To jest zachowane.
Aha. A reszta jest odnowiona, zrekonstruowana.
Reszta już jest odnowione na styl prawosławny.
Oh, your love keep lifting me higher than I've ever been lifted before. Come on, fill me up, lifting my desire. I'll be by your side forevermore. I see your love, keep on lifting me, keep on lifting me higher and higher. I see your love, keep on lifting me, keep on lifting me higher and higher.
Jesteśmy we wsi Krzywa. Postój obiadowy. Taka inwestycja unijna. Całkiem fajna, kurde. Można sobie coś profesjonalnie zrobić. No, ogień. Nawet termometr jest.
Nie wydasz, to ci przepadnie. No to kurwa, to jest sobie zawsze głupie.
Podstawowy kucharz. Naczelny i główny. No, inwestycja unijna tu jest niezła, kurde.
O, to
Fajnie, bo śmieci będzie gdzie wyrzucić. Tu jest kosz, tam jest kosz, tam jest następny kosz. <laughs> Tam jest jeszcze jeden, tam jest, no co kawałek są kosze. A ciekawe, Dawid, co jest w tym budynku w ogóle, nie? Bo to jest częścią tego. Ale wiatka niezła. No i jesteśmy na terenie dawnej wsi Czarne. A tu cmentarz wojenny i cmentarz łemkowski. No idę, idę sprawdzić, jak to wygląda. No i wszędzie te dawne drzewka owocowe, co musiały przy domach stać. Cmentarz numer pięćdziesiąt trzy. No już taki skromniejszy, <laughs> nie taki jak ten na rotundzie. A tam cmentarz łemkowski. Zarastający. I tak to wygląda, taką, taką drogą się jedzie. Bardzo fajnie. Taką szutrową, super. A tu chyba mają materiały z remontu tego ogrodzenia, albo do remontu. No i też symboliczne drzwi do wsi Czarne.
Jakaś tablica informacyjna. Jedenastka. No, symbolika jakaś jest. A tam w dole bacówka w, bar- w czarnym. Ale słychać, że nasi górale. <laughs> No i owieczki tutaj się pasą. E, tereny fajne na wypas. No i kolejny cmentarz z pierwszej wojny światowej we wsi Długie. Też w widokowym miejscu.
Oh, your love keep lifting me higher than I've ever been lifted before. Come on, fill me up, lifting my desire. I'll be by your side forevermore. See your love, keep on lifting me, keep on lifting me higher and higher. I see your love, keep on lifting me, keep on lifting me higher and higher.
Szczyt wysokie. Straszne błoto po drodze na tym zielonym szlaku. Niby grzbietowy, ale taki podmokły totalnie.
Mało przejezdny, szczerze powiedziawszy.
O, chłopy. Ale ładuje. E, warto było tędy pojechać. Pięknie tu jest. No i nocujemy w Krempnej. Na polu namiotowym Grzybek u sołtysa. Teli wypas. I idę się wykąpać w Wisłoce. <laughs> Zobaczymy, jak będzie.
Przymusił wpław. Akceptowalna temperatura?
Akceptowalne. No.
W potoczku była zimniejsza?
W potoczku była dużo zimniejsza.
Tak?
No. W potoczku była chętnie zimniejsza.
Po plecach, po plecach mydlij. Tak.